W Excelu funkcje tekstowe są często wykorzystywane. Służą do tego, aby połączyć, rozdzielić lub trochę zmienić ciąg tekstowy znaków zawarty w komórce i pokazać inny ciąg znaków, inaczej skonfigurowany w osobnej, innej komórce. Na dole mamy nazwy arkuszy, w których są poszczególne tabelki, na których będziemy teraz sprawdzać działanie funkcji tekstowych. Zwróćmy uwagę, nazwy arkuszy są właśnie nazwami funkcji, więc będzie łatwo je zapamiętać. Pierwszą funkcją będzie złącz teksty. W tej komórce będziemy mieli wprowadzona, wprowadzoną, yy, wprowadzony ciąg znaków, który będzie łączył się z tymi, z danymi tekstowo-liczbowymi z komórek po lewej stronie. Wchodzimy do f od x, wstawiamy funkcję w kategorii funkcji tekstowych i funkcja o nazwie złącz teksty. Teraz tak, tekst pierwszy, zaczniemy sobie od ulicy, żeby od razu było dobrze i ładnie się komponował tekst, należy wstawić odstęp pomiędzy dwoma tekstami, czyli wciskam teraz spację. W tekście trzecim będzie numer lokalu, w tekście czwartym będzie średnik, w tekście tutaj będzie spacja i zobacz, pojawiła się lista, która może być dalej modyfikowana. Po spacji, po średniku będzie kod pocztowy, następnie znowu spacja i w ostatnim polu tekst osiem będzie nazwa miasta. Zwróć uwagę, jak się buduje nasza tutaj, jak, jak się buduje wynik formuły. Wygląda to w sposób poprawny. Po wciśnięciu OK nasza funkcja wyświetliła taki oto wynik. Po przekopiowaniu w obok leżących komórkach są gotowe wyniki połączonych tekstów z innych komórek. Kolejną funkcją będzie funkcja lewy. Funkcja lewy pozwala na to, aby pokazać sobie w jakiejś obok leżącej innej komórce ciąg tekstowy, który jest po lewej stronie od początku tekstu, który jest w komórce źródłowej, do przez jakąś tam liczbę znaków. Tutaj jest już ta funkcja wykonana. Zrobimy ją sobie dokładnie taką samą, po to, aby zobaczyć, czy wyjdzie tak samo. Możemy wpisać, możemy, możemy wybrać poprzez funkcję, poprzez wstawienie funkcji. Ja napiszę lewy Otwieram. No i teraz mamy określić, który tekst ma być wyświetl-, ma, który tekst ma być yy, tekstem początkowym, a następnie od początku tego tekstu mamy określić liczbę znaków, która ma zostać wyświetlo-, wyświetlona. Czyli w kodzie pocztowym jest pierwsza, druga pozycja, trzecia to jest myślnik, czwarta, piąta, szósta, czyli sześć liter, sześć znaków mamy do wyświetlenia. Po wciśnięciu Enter wykonana została funkcja po kliknięciu dwukrotnym, czyli tutaj mamy funkcja lewy, ciąg tekstowy i sześć znaków od lewej strony od początku tego ciągu znaków. Zobaczmy sobie tą funkcję, dokładnie tak samo to wyszło. Kolejną funkcją będzie prawy. Funkcja prawy robi dokładnie to samo, co funkcja lewy, tyle tylko, że od prawej strony. Zwróć uwagę, tutaj jest funkcja, ja już tego może nie będę pisał. Funkcja prawy oblicza od końca cztery znaki z komórki A cztery, czyli Ala ma kota, wyświetlił się wyraz kota. Oczywiście wszystko byłoby dobrze, jeżeli właśnie tutaj funkcja lewy, funkcja prawy ma na końcu odpowiednio położone te ciągi znaków, o które tak naprawdę nam chodzi. Czyli w takim układzie ciągów tekstowych tych początkowych, źródłowych, jeżeli po Białymstoku jest ulica Odległa dwadzieścia trzy i kod pocztowy jest na końcu, o dokładnie takiej samej liczbie znaków, zawsze w każdej komórce będzie tak samo to wyświetlone, wówczas funkcja lewy poprawnie zostanie, funkcja prawy poprawnie zostanie obliczona. Czyli mamy dwójka, piątka, jedynka to są trzy znaki, czwarty myślnik, piąty i szósty znak to jest jedynka, czyli jest sześć znaków od prawej strony tego ciągu znaków. Jeżeli, zobacz, przejdziemy sobie w tą stronę, na dół, zrobiłem dokładnie tą samą funkcję, tylko wtedy, kiedy jest trochę po prawej stronie yy, poszarpany tekst, to znaczy chcielibyśmy zobaczyć e, ulicę Odległą dwadzieścia trzy, dwadzieścia trzy, no to sześć znaków za każdym razem od końca ciągu znaków nam wyświetla, co jest po prostu niepoprawne. Fragment tekstu. Fragment tekstu y, pozwala właśnie na to, aby od y, początku jakiegoś y, tekstu y, została obliczona ilość znaków i od któregokolwiek znaku, numeru znaków, który podamy, zostanie wyświetlona właśnie nazwa dalszego, ciąg następnego, następ, ciąg następnych znaków. Czyli jakby można powiedzieć, w tym momencie usuwamy sobie zawartość kodu pocztowego z każdego z tych adresów. Zwróćmy uwagę, jak to jest policzone. Wezmę sobie tutaj f od x, funkcje tekstowe Fragment tekstu i w tym momencie mamy następującą, następujący formularz wstawiania funkcji. Tekst. No to określam, który to ma być tekst. Liczba początkowa. W tym momencie mamy ile znaków pozostawić, od którego znaku mamy wyświetlać nasz ciąg znaków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, od ósmego znaku, ponieważ na ósmym znaku jest pierwsza litera danego miasta. Wciskam osiem. Natomiast teraz ostatnim parametrem jest yy, potrzeba wpisania, przez jak długo, ile znaków ma się ten yy, ciąg tekstowy wyświetlić. Tutaj trzeba sobie, powiedzmy, zaprognozować. Może to być dziesięć, może być pięćdziesiąt, może być sto. Ja wpiszę dwieście, czyli cały ciąg znaków poprzez dwieście znaków od ósmego będzie mógł być wyświetlony. Dlatego w, pierwszej, w, pierwszej, w pierwszym wyniku tego, tej naszej funkcji zostanie wyświetlony ciąg znaków Białystok odległa dwadzieścia trzy. To też się stało tutaj na dole. Po wciśnięciu OK mamy obliczenie, przekopiuję. Wynik został podany dla każdego z ciągu znaków. Obliczona tylko wartość ciągu znaków bez, a, bez kodu pocztowego. Kolejną funkcją tekstową litery małe, czyli tak naprawdę pokaza przedstawienie wszystkich y, wartości y, tekstowych, wszystkich tekstów, po prostu przekształcenie ich na małe litery. F od X, funkcje tekstowe, litery małe, potem będą oczywiście litery wielkie. Po wciśnięciu OK po prostu pokazujemy, który tekst ma być wyświetlony na litery małe. Mamy nazwy imion. W tym momencie kolejne imiona zostały wyświetlone. Będziesz miał ten plik dostępny w swoich źródłach, więc spokojnie będziesz mógł z niego korzystać. Litery wielkie to samo, tyle tylko, e, tyle tylko, yy, że f od x ma być nazwą funkcji litery wielkie. Która funkcji, które, która komórka ma być obliczona? Ta. Akurat tutaj jest jakiś, jakiś tekst inny niż oczekiwany. Usunę ten tekst i mamy gotowy zestaw yy, tekstów drukowanych. Kolejną funkcją ciekawą jest funkcja usuń zbędne odstępy. W tym momencie mamy yy, przykład yy, jakiegoś tekstu. Jest to, jest to, yy, jest to tekst yy,